Ksiądz arcybiskup Kazimierz Nitsch ciągle zaskakuje, a ostatnio w czasie bożonarodzeniowej homilii wypowiedział słowa, które bardziej pasują do jakiegoś lidera lewackiej ekstremy niż katolickiego arcybiskupa i to w dodatku w Polsce, w Warszawie. Powiedział, mówiąc o uchodźcach, oni mają do tego słuszne i moralne prawo, wynikające niejako ze sprawiedliwości. Ten, kto żyje w skrajnym ubóstwie, ma prawo zapewnić sobie to, co niezbędne, korzystając z bogactwa innych. A więc mają prawo tutaj przyjechać i po prostu korzystać z bogactwa, z dorobku innych. Nie, to nie chodzi o to, że oni mogą poprosić o to, żeby mogli tutaj na jakiś czas przyjechać i żeby dostać jakąś pracę, jakąkolwiek pracę, taką jak to kiedyś Polacy szukali, często wykształceni, bardzo wykształceni i brali jakąkolwiek pracę, by zarobić. Nie, oni po prostu mogą korzystać z bogactwa innych. Ze swojej strony sugerowałbym uchodźcom, tym, którzy znajdą się w Polsce, co nie daj Boże, aby skontaktowali się z filiami Banku Morgana w Warszawie, ewentualnie Goldman Sachs Banku w Warszawie. No ale tam mogą być aktywa, dajmy na to, znanego filantropa Sorosza. I tutaj może być pewien konflikt interesów. I jeszcze małe postscriptum. Ludzie, którzy mają wystarczającą ilość pieniędzy, aby zafundować sobie przyjazd samolotami do Europy, później wydać kilkanaście tysięcy dolarów na przejazd, na opłacenie przemytników, żeby dostać się do jakiegoś kraju Europy Zachodniej, to naprawdę nie są ludzie, których można zakwalifikować jako ludzi należących do obszaru skrajnego ubóstwa.